Siemaneczko widzowie. Moim gościem w studiu jest Hubi.
Oui, oui, to ja ta. Jak ceta.
Dzisiaj zagramy sobie luźne gierki w Dead by Daylight. Właśnie zobaczymy, kto będzie zabójcą, oby nie zjawa. No to jest taka chłopatka pojebana, naprawdę widzowie.
A jak luźne będą te gierki? W jakim stopniu?
Mordo w chuj. W chuj. W 69%.
Śmieszny numer. Ty, dobre. To teraz może zareklamuj się ta. Dla beki, nie?
A, dla beki. A, no w sumie póki czekamy, to zareklamuję się.
No.
Zapraszam na KeyDrop z kodem Judi691. Oczywiście zapraszam na mojego Discorda, link macie w opisie, i na mojego Instagrama, również link macie w opisie. O, podałbym też twój, ale no, ale masz prywatne konto z milionem, no to...
Podoba się. No nie mogę się wychylać za bardzo, naprawdę. Skarbówka mi siedzi na ogonie.
O, no, a, rozumiem, rozumiem.
Ale wytniesz to, nie?
Co?
Co?
Ale co? Co wytnę?
A nic, nic. Już nie było tematu, tak.
A, spoko.
No, będziesz szukało teraz trochę chyba tej gry. To może dla widzów powiedz, jaka jest ulubiona twoja postać.
Ale...
Ocalałych i killerów.
Mhm. No to moją ulubioną postacią to jest, jak widać, Kate Denson, jeśli chodzi o Survivora, a jeśli chodzi o fucking zabójcę, to moją ulubioną postacią jest Pani Kruk. Potem wam widzowie pokażę, jak to wygląda.
No.
A twoją?
No jest zbyta ta postać, jest ta kruczyca. Menelica.
A twoją postacią ulubioną, mordo?
Ja powiem tak. Wszystkie postacie są fajne, ale najlepsza jest Jinjun Lee.
Bo to wam od razu wam pokażę, o co chodzi.
Czy jakoś tak.
Tu macie tą postać, widzowie. Sobie możecie zobaczyć.
No oczywiście wiadomo, że killerem najlepiej się gra dzwonnikiem, bo znikasz jak po mleko. Wiesz, co chodzi.
Dzwonnikiem z Notre Dame? Może?
No. Słaby odczynnik.
No i klasa, i zaczynamy.
No to będą oni. Cokolwiek to znaczy.
Powiadasz, że oni?
Tak powiadam. Z Księgi Urodzajów.
O kur... To grubo, mordo.
Wyczytałem to.
Naprawdę. Jak z Księgi Rodzaju.
Z Koranu, mord.
O cicho. To ładnie, ładnie. Ogólnie widzowie, w tym roku dobijamy 1000 subskrypcji. Aktualnie jest 751. Także jak macie czerwony przycisk, to zróbcie tak, żeby był szary. Bo na 1000 subów będą giveawaye właśnie dla was specjalnie.
O, a co będzie rozdawane? Co będzie rozdawane, powiedz?
I skinki do CSK oraz PaySafe Cardy.
Bo mnie to ciekawi. To chyba warto suba tam kliknąć. Immo, nie? No ale no jak chce, ale raczej było fajnie, jakbyście chcieli, nie?
No i zaczynamy gierkę. Wieża węglowa, posiadłość kurwa chuj wie kogo. Nie zdążyłem doczytać. O, nie, czekaj, to ty czy nie?
Macmillanów. Jo.
Ta? To ty?
A, to ja.
To ja, okej.
It's me.
Ogólnie w tej gierce, jakby ktoś nie grał, to tak skrócę na szybkości. Survivor musi naprawiać generatory. Potem, żeby otwierać tę bramę, co jest...
O kurde.
Ała! Kurwa, za nami. Żeby otwierać tę bramę właśnie, co jest tam za nami była. No a zabójca, no to jak to zabójca musi zabić nas i dosyć, dosyć dobrze mu idzie, bo mnie goni.
No.
O.
Chciałem krótki odcinek, ta. Taki idealny, taki w czas. Połowa w poczekalni i mniejsza połowa.
W grze?
Nie no, chyba przeżyjesz.
Nie no, chyba.
Chyba, nie?
No.
Ale jak chcesz, naprawdę.
Ty no, ale powiem ci, że dosyć długi ma ten miecz. Shaolin jebany.
Ma długi miecz?
Długi miecz. To cię on mi przez pół mapy wypierdolił, człowieku. Lotę.
Stoi przy tobie czy nie?
Nie.
To czemu mi serce bije jak...
A no teraz stoi. Znaczy jest w domku.
Przy tobie jest, bo cały czas jak podchodzę, o idzie do ciebie chłopatka.
O, dzięki. Siostra mnie jakaś uratowała. Dark Magical? Magic Modes jakiś. O kurwa. Ulecz mnie.
Mi to serce wali, człowieku.
Kurwa, goni! No nie, no teraz jak nie drugi raz pierdolnie. A dobra, chociaż na tamtej się skupił.
A, jest przy mnie. A to nie jest ten Cloud?
Nie.
Ty, biegnie za tobą. I to nie biegnie, tylko leci, człowieku.
Widzę, jak zapierdala właśnie.
W środku jest?
No kurwa, no jak on przelatuje przez ścianę, chłopie, i mnie trafił.
O. <laughs> Trzeba się kitrać.
Ale ta postać jest pokurwiona, nie wiem, widzowie. Bez kitu. O cię chuj.
Kampi czy leci?
Leci, leci.
Do kogo?
Wkurwił się chyba.
Ale w którą stronę poleciał? W stronę domku czy w drugą?
W lewo. Tylko nie wiem, czy to...
<laughs> W lewo, dobra. <laughs> W moje czy twoje?
W twoje.
<laughs>
Chyba akurat jest na twoich plecach, tak coś mi się wydaje. Ty, powiem ci, że jest takie 30 sekund, żeby mnie ściągnąć tak dla beki.
No już jestem tam.
No, dzięki. W porządku.
Tylko się chowaj, kot.
Tylko najgorsze jest to, że jak jesteś trafiony, to on cię przez całą mapę widzi.
O. No to dawaj. Cię po czapce normalnie.
On tu idzie.
Poklepię cię po plecach.
On tu będzie szedł.
Wiesz co może tutaj zrobić?
No akurat powiem ci, że już miałem styczność z tym skurwysynem, to może dużo.
Ale zrobi tylko jedno. I to bardzo dobrze. No ale sobie wisi typiara. Dobra, kończymy i a nie. Dobra, rób, ja zaraz idę po nią. I wiesz, zdejmę ją i ty gena dokończysz. O kur... O, chopaciarz.
O kurwa! Dobra, nara. Widzowie, to był chyba najkrótszy mój odcinek.
No to fajnie.
Chciałem mu dyskotekę zrobić.
Nara. Nara. Nie no, pokurwiona jest ta postać ostro, nie? Nie polecam jej, widzowie. Ale jeszcze został Hubi, także możecie sobie oglądać dalej. Od razu wam przełączę.
Jak chcecie, naprawdę. Nie musicie. No jak chcecie, naprawdę.
Nie no kurwa, taki chłopaciarz pierdolony.
<laughs> Nie skurwysyn.
No ta postać jest chora, nie? Ona jest chora.
Tak. Krew mi wychodzi z ciała. Ojej, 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 ojej.
To jest taki pojebus, że daj to spokój.
O, przyprowadziłem do ziomków, ty. Do braci przyprowadziłem. Kurwa, czemu mi kapie? Farba ze mnie kapie. Znowu krwawie. Światło gaśnie. Wiesz co chodzi.
Mordo, jak to zrobiłeś, że ucieknąłeś?
Nie wiem, użyłem sprytu.
Sprytu.
Ale nie zawsze to działa, no. O, idzie do mnie. A, jednak nie. O. Oho, dawaj, dawaj, o. Ty. Gdzie on biegnie? On jakieś chore żądze ma. O, ty ku...
Widzisz to? Jak on zasuwa?
Dobra, jest. On nie wie, że ma do czynienia z bestią. O, jest. Ale bump zrobiła, ty. Z drugiego piętra. Albo z pierwszego spadła se.
<laughs> Magik.
Co za 2 lata. Pa, przybiegnie tu? No se jaja robisz. A nie, dobra. No ho, ho, ho. Ale ty rozkoszny jesteś, kurwa. Dzięki. Jeszcze przekopę zrobił mi na generator. Oho, ho. Nie, dobra, po mnie. Wujo, wujo, wujo. Tutaj jest dużo haków na tej mapie.
No.
Nawet nie da się wydostać. Ale tam leci.
Dobra, teraz Dark Magic Mods. Oho, oho. Zobaczymy, co tu się stanie, widzowie.
Mnie nawet nie uratują.
Ale teraz z Reiki zrobiła Coco Jumbo. Paletę na łeb spuściła dla beki.
Rose Moet. Pak, przybieg. Włosy mu się palą. Niech ktoś go ugasi, kurwa, rudzielcu. Pozdro Marcin. <laughs> Albo i nie. Kurde, no jestem bez szans chyba. Mogłem się próbować ściągnąć, ale myślałem, że wiesz, będą chcieli pomóc. Myślicie, SMS o treści pomagam. O, idzie. W końcu.
Oho. O.
Dobra, rób gena, rób gena. Ale nas zaraz wklepie. Już go widzę chyba. O kurde.
A goni go.
Widzę, ale chociaż uleczę. Run! Chłopatko. O, będzie bieg zaraz. Będzie sprint walił, maraton. Bolt. Ha. Ale ogólnie bardzo fajnie długo se pograłeś, nie?
No.
<laughs> Idealna gra. Nie istnieje. Patrz.
Dłużej czekałem w oczekiwaniu.
Magik czy nie magik? Kurw. Zrobi to czy nie zrobi? No on to nic mi nie zrobi. No nic mi nie zrobi, na pewno. Dobra, gościu. Ło kur... <laughs> Jeszcze to ściana była. To było dla beki, nie? Dla kontentu. Nie no, te haki to naprawdę. A, już ginę. <laughs> No.
No to tym akcentem kończy się moja przygoda.
<laughs>
I chyba nasza. I chyba widzów w tym odcinku. Chyba że jeszcze dajesz tamtym szansę na wykazanie się.
No chyba dam szansę jeszcze. Bo tu widzę, że jeszcze naprawiają uleczeni.
No ja tu z gry wyszedłem. Więc możesz pokomentować dla widzów. Znaczy oni pewnie widzą. Mają oczy, nie? Chyba.
<laughs>
Nie dyskryminujemy tu nikogo.
No. O kurwa. Rage'a odpalił. ZR się kitra w krzaku dla beki. Oho, dobra. Jeden już leży. Czy będzie miał 100% skuteczność killer? No, chyba będzie miał. Podniósł właśnie Dark Magic Mode i wiesza na haka. Tak jest.
No jakbym miał obstawiać, no to obstawiam, że i tak killer wygra.
No to.
Pierwszy raz grałem na tą postać, naprawdę.
No powiem wam, widzowie, że ta postać nie oddaje ogólnie. Ale no wiadomo.
Mi to się wydaje, że przy dłuższej grze na przykład jakbyśmy jeszcze, wiesz, tak 3 razy na niego zagrali, to by było bardzo łatwo. Bo on nie jest jakoś potężnie, wiesz, OP, tylko no po prostu my nie wiedzieliśmy, jak się na niego gra. No, ciebie to złapał na samym początku, cię wybił. No jest.
Wybił mnie jak psa, no ale jak to się mówi, trudno. Goni, goni ZR.
No to tak zawsze w horrorach jest, nie? Że albo ginie pierwszy, wiesz, czarnoskóry, albo kobieta blondynka, więc to jest, nie ma nic pomiędzy chyba.
O kurde, jakiego jumpa przypierdolił zabójca. Co on robi? Shaolin, kurwa jebany. Kurwa, pa, drzwi wypierdolił główką. Jebany świr. No i został jeden. ZR ogólnie tu chyba ciśnie pompę z bałwana.
A nie żal mu?
Nie żal mu chyba. Z tego co słyszę, też zamknął chyba włas właśnie, żeby nie wyszedł.
Tak jak myślałem właśnie, widzowie, zamknął włas, ale są bramy już gotowe. Zobaczymy, czy uda się uciec. Podchodzi pod bramę. Ajajaj. Na co on czeka? Opuszcza fucking dźwignię. No tu mi się wydaje, że jednak się uda uciec. No to jest tak, jak myślałem, jedna osoba uciekła, udało się. Także widzowie, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale i widzimy się w następnych materiałach.
Paju.
I dziękuję mojemu gościowi za wystąpienie w odcinku.
No też dziękuję za narrację podczas meczu, bo w sumie za dużo nie miałeś czasu na granie. Sobie przynajmniej, wiesz, poćwiczyłeś narrację.
Przynajmniej sobie pokomentowałem właśnie.
Dokładnie.
Także nara.